Молитвами Богородиці співаємо тобі, Алілуя.
Ponownie na beskim cerkwisku spotkali się wyznawcy wiary greko- i rzymskokatolickiej. Goście z Ukrainy co roku powracają na ziemię swoich przodków i spotykają się z bliskimi z Polski. To także doskonała okazja do modlitwy w duchu ekumenicznym i rozwoju współpracy polsko-ukraińskiej.
Dzisiejsza uroczystość już od, po raz jedenasty odbywa się związana z, z byłym odpustem tutaj na cerkwisku w, w Besku. Tak jak i w poprzednich latach, bardzo licznie reprezentowana jest strona ukraińska, około stu osób, które przyjechało dzisiaj na te, na te uroczystości. Z naszej strony formuła jest szersza w tym roku, ponieważ, ponieważ rozszerzyliśmy zakres tych obchodów o dodatkowe, o dodatkowe elementy. Ten projekt jest realizowany w ramach Europejskich Dni Dziedzictwa. Jest to taka szeroka inicjatywa, była realizowana w czterdziestu dziewięciu krajach Europy. W samej Polsce, z tego co, co gdzieś widziałem, jest realizowanych tysiąc projektów kulturalnych i cieszę się bardzo, że i, że i Besko w tym roku włączyło się do tej inicjatywy i ten, te uroczystości dzisiejsze są właśnie elementem tego Europejskiego Dnia Dziedzictwa.
Dbanie o tradycję, przekazywanie jej z pokolenia na pokolenie to fundament każdej kultury. Z roku na rok w Besku pojawia się coraz mniej tych, którzy byli świadkami przesiedleń i rozstań tamtych czasów. Ale są też nowe twarze młodych ludzi, którzy chcą uczestniczyć w beskich uroczystościach.
Takie spotkanie daje dużo pojęci o tym, jak my razem z tymi mieszkańcami, którzy były w Besku i te, które wyjechali, jak, jak się kiedyś żyło, jakie stosunki było i my to podajemy dzieciom, żeby oni znali o tym, bo je nawet tu zrobili taka, takie spotkanie pod nazwiskiem Тут є nasze korzenie. I my tu spotkali się z naszymi beszczanami, którzy tu mieszkają i obmieniali się, jak, jak ono, jaka sytuacja. I każdy mówił o tym, że my żyli bardzo w, w dobrych warunkach, nie było nijakich tam sukcesów, nie było jakich, nijakich takich nie, nieporozumień. I my, mi się zdaje, że takie, ta, taka Taka sprawa jest bardzo wygodna, żeby ludzie mogli jeden drugiego rozumieć, żeby, żeby spoznać, że to, że my jedni, jedna, można powiedzieć, jedna rodzina.
W tym roku po raz pierwszy oprócz modlitwy odbyło się również spotkanie ze sztuką i historią. Specjalnie na to wydarzenie udostępniony został spichlerz dworski, w którym odbyło się seminarium. Zwiedzający mieli także okazję obejrzeć przygotowaną na to wydarzenie wystawę zdjęć i eksponatów. Starsi uczestnicy, zwiedzając wystawę, ze wzruszeniem wspominali dawne czasy.
Mieliśmy seminarium tutaj, w, które przeprowadzone było w, w niedawno pozyskanym na mienie komunalne zabytkowym obiekcie spichlerza dworskiego i właśnie w tym klimacie takiej, takiego surowego, jeszcze nie do końca wyremontowanego zabytku odbyło się to seminarium. Tam też miała miejsce wystawa zdjęć zgromadzonych przez Stowarzyszenie Miłośników Ziemi Beskiej, a zdjęć dokumentujących właśnie bytowanie tutaj na terenie Beska w, międzywoj- w czasach między, między wojnami społeczności, społeczności ukraińskiej łemkowskiej. Była to też wystawa ciekawych eksponatów, które, które udało, udało się nam w ostatnim czasie zebrać. Myślę, że taką najbardziej wartościowym, takim najbardziej wartościowym eksponatem no to jest tabernakulum z cerkwi, z byłej, z byłej niestety już cerkwi, cerkwi w Besku.
Po interesującym seminarium i wystawie wszyscy przenieśli się do Domu Ludowego, gdzie został przygotowany poczęstunek. Dla gości zagrał też zespół z Ukrainy Na Drabinie. Spotkanie ze śpiewem i wspólnymi rozmowami trwało do późnych godzin wieczornych. Wydarzenie to było okazją do popularyzacji w środowisku lokalnym wielokulturowego dziedzictwa gminy Besko oraz zacieśnienia współpracy z ukraińskimi potomkami wysiedlonych Beszczan. Wydarzenie pod nazwą Tradycje dwóch kultur – spotkanie z duchem, sztuką i historią zostało zrealizowane przez Stowarzyszenie Kobiet Gminy Besko Beskowianki w ramach obchodów Europejskich Dni Dziedzictwa.